Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Przede mną leżą dwa dość wiekowe już komiksy. Taki relikt przeszłości, figurki z Tilos i Herman Cortez i Podbój Meksyku. I teraz uwaga, robimy unboxing. Już sobie tutaj pozwoliłem pomóc. I mam tutaj ich nowsze wydania. Herman Cortez, Podbój Meksyku oraz figurki z Tilos. Kupiłem te nowe wznowienia. Za chwilę je będziemy tutaj sobie porównywać, zestawiać, a zacznijmy może od Hermana Cortesa i Podboju Meksyku. Mam tu wydanie z 1989 roku, czyli bardzo już odległa data. Mamy tutaj z tyłu stopkę, scenariusz Stefan Weinfield i rysunki, projekt okładki Jerzy Wróblewski. Tutaj natomiast możemy sobie przeczytać wydanie, które to było, oraz nakład. No i jeszcze inne dodatkowe informacje. Oczywiście cały tytuł jest wydany na offsetowym papierze. Okładka też jest offsetowa, pogrubiona oczywiście, ale to jest offset. I wydanie, które ja znam, no oczywiście to jest to, ale ja czytałem, przeglądałem je u moich sąsiadów, rówieśników, więc znałem je właśnie z tamtych lat. Bardzo mi się ten komiks wtedy podobał. Po latach kupiłem w antykwariacie. Fajne zresztą to jest wydanie, zobaczcie, na te swoje lata jest całkiem fajny stan. Też jest oczywiście u mnie w folijce. No i opowiada historię podboju Meksyków. Dosyć chyba znane tematy. Bardzo to jest dobrze narysowane. Tutaj właśnie szata graficzna jest świetnym atutem. Jerzy Wróblewski świetną robotę tutaj robił. I po latach doczekaliśmy się takiego fajnego wydania wznowionego w twardej oprawie. Tu jest fajny grzbiet, zobaczcie, są nazwiska, jest logo, Ongrys to wydał. Cena 5 dych bez 10 groszy, więc dosyć chyba dobra. Ja dałem 5 dych za oba, więc mi się tutaj trafiło. Zobaczcie, to wygląda naprawdę ekstra. No, chcę to otworzyć, chcę to zobaczyć. Na dzisiejsze standardy jest tutaj już wejściówka. Mamy tą właśnie wklejkę. I następnie mamy tutaj z kadru, z komiksu. No jest tutaj fajnie tutaj przedstawione jest wydawnictwo Ongrys. No i zaczynamy. Jest to, jeszcze dodam, komiks z 2022 roku. Fajnie tutaj widać na stopce.
Czyli ja go kupiłem no, rok, można powiedzieć, po premierze, gdyż no, kręcę to jeszcze w poprzednim roku, więc aż tak daleko nie odjechałem. No i widzimy tutaj, jak to wygląda. Pierwsze strony. No, nasycenie jest zdecydowanie na tym dzisiejszym nowym wydaniu bardziej wyraziste, żywe. Jest oczywiście też tu taka fajna kreda. Taką kredę lubię. Też się ten papier nie błyszczy. Podobna sytuacja jak w Kajko i Kokoszu. Fajna sprawa. Fajnie to wszystko wygląda. No i ekstra. Niech wracają do króla i powiedzą, że proponuje pokój. Dosłownie to samo co tutaj. No ale chyba tego inaczej nie ma co interpretować. Aż tak może nie ma sensu też doszukiwać się nie wiadomo tutaj czego. Aztekowie, Hiszpanie, podbój. Wiadomo. Dużo tutaj było przemocy i chciwości, dążenia do władzy. Fajnie to wygląda. Jeszcze raz to powtórzę. No jakość, jakość, przede wszystkim jakość nowego wydania. Mi się bardzo to podoba. To będzie na pewno wyglądać ekstra na półce. I no to już migło. Jest w przygotowaniu figurki z Tilos. Wtedy to aż się zaczerwieniłem, jak to było zapowiedziane, ale no musiał upłynąć ten, można powiedzieć, rok, nim to kupiłem. No i zobaczmy, co jeszcze tu tak od tyłu. No dobra, nie od tyłu. Sporo dodatków, których nie mieliśmy właśnie w wydaniu tym pierwszym, że tak powiem, drugim, to w sumie wznowienie. To po prostu kończył się komiks i było koniec. A tu mamy jeszcze Wróblewski i Weinfield, zgrany komiksowy duet. Coś o tych panach na pewno tu możemy poczytać. Ciekawy esej i ich wspólne projekty. No ja właśnie kojarzę ich z tych dwóch, chociaż to też się znajdzie gdzieś w mojej kolekcji. Widzicie? Co człowiek odkrywa. No i są tu kadry i Kapitan Żbik. Też mam trochę tych komiksów. Świetna tutaj reklama. No to dobra, to przeszliśmy pierwszy tom. To przejdźmy i drugi. Tylko tu muszę zrobić już unboxing. Kolejny unfolding.
Dobrze, jesteśmy w tym miejscu. I teraz tak, jeden z moich pierwszych komiksów, jakie miałem w ręku, jakie czytałem za dzieciaka. 87 rok. No ja go jakoś w 90 roku dostałem, miałem i czytałem i ogólnie wpatrywałem się w te kadry, no bo jest co oglądać. Tutaj jest naprawdę fajnie to rysowane. Pamiętam, bardzo mi się podobały te sceny właśnie tutaj z czasów takich, wiecie, grecko-rzymskich, mitologiczne. To były kadry, które długo przykuwały moją uwagę. No i cały komiks to taka, pamiętam, międzynarodowa afera. I tutaj mamy sceny zarówno akcji, jak i dramatyczne, trochę szpiegostwa, sensacji. Naprawdę fajny tytuł. I tutaj od razu Wam pokazuję. Też się kończy tak, że nie mamy żadnych dodatków. A teraz zobaczmy, jak to wygląda z tej strony, z tego nowego tytułu. Też mamy tą wklejkę. No tutaj zostało zachowane to. Pamiętam, ta pani, już nie pamiętam imienia, ale była prywatnym detektywem. A tu był jeden taki złoczyńca, figurki z Tilos, fajne wejście. Rok wydania 2022, czyli jestem rok do tyłu z tymi komiksami. I zobaczmy. Nieudana wycieczka, nieudana wycieczka, figurki z Tilos, oczywiście tutaj kolory, świetne nasycenie. Dalej mamy taki fajny kredowy papier, no bo tutaj wiadomo offset, offsetowa okładka, offsetowy papier. A my jesteśmy w tym miejscu. I tak to wygląda. Tylko mi się wydaje, że na offsecie akurat tutaj ta figurka jest bardziej żółta. Na offsecie? No chyba tak. No ale to tylko może taki jeden przypadek, bo tak jak oglądam, patrzę na to, to widzę jednak, że no to wydanie jest przyjemniejsze dla oka. Te kolory. Tu już trochę to wszystko się tak przytłumiło. No czas zrobił swoje. Tutaj mamy tą akcję. Zaraz, o, to też kojarzę tutaj sceny walki. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo jest tutaj taka zachowana dynamika, jak to pan Jerzy Wróblewski tutaj narysował bardzo tą sekwencję akcji. Świetnie, super sprawa. Lecimy dalej. Jeszcze tak jeden kadr. Może przeskoczmy już do dodatków. Jeszcze tutaj, o, scena z tygrysem też ją pamiętam.
No i tu mamy okładkę. Wiem, że Ongrys wydawał jeszcze to na czarnej, na czerni i bieli i jeszcze były puzzle z tą okładką, więc zainwestowali w ten projekt. O, zobaczcie, jest tutaj właśnie Herman Cortez, czyli komiks sprzed chwili. No i te puzzle, o których mówiłem. 1000 elementów, rozmiar 80 na 56, figurki z Tilos. O, jest oczywiście tutaj do kupienia w sklepach komiksowych, na przykład sklep gildia.pl. I tutaj kolejny ich tytuł. Kurczę, tak mi się to podoba, że może pocisnę ten temat, bo jest to składać. Takie to było moje porównanie. Dwa komiksy nowsze, dwa wydania sprzed lat. Dziękuję Wam za Waszą uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.